Jesteśmy na American Cars Mania, największej imprezie dla entuzjastów amerykańskiej motoryzacji i kultury. Katowice, Muchowiec, koniec czerwca, jest gorąco, są samochody z silnikami V8, skrzydlate Cadillaki, jest moc, jest potęga. Jest to event, na który czekaliśmy i czekali entuzjaści amerykańskiej motoryzacji przez cały rok. Jest to 11. zlot i z roku na rok tych samochodów przybywało. Na pierwszym zlocie w 2013 było 197 samochodów, teraz ich jest ponad 1200. Po prostu fani amerykańskiej motoryzacji są nieopisani, są fantastyczni. Dlatego z roku na rok tych ludzi przybywało. Jest to też pewna marka, którą American Cars Mania wytworzyła, bo jest to zlot, ale jednocześnie spotkanie profesjonalistów, entuzjastów, ale również biznesu poświęconego motoryzacji. Więc wszyscy tu razem tworzymy jedną wielką amerykańską rodzinę tu w Polsce, w Katowicach na lotnisku Muchowiec.
Co to za samochód? Moim zdaniem najpiękniejszy samochód amerykański z lat 50. Corvette C1. Czyli pierwszy model Corvette. No, w tym modelu już zastosowano duży silnik V8, bo poprzednie roczniki nie miały jeszcze tego silnika. 4,6 litra pojemności. No, piękny dźwięk, piękne wrażenia z jazdy. To bardzo prosty samochód, natomiast wrażenia z jazdy są niesamowite. I chyba jeden z nielicznych, do których zastosowano manualną skrzynię biegów, która się okazała fenomenem sprzedaży. Amerykanie przestali kupować automaty, zaczęli kupować ten samochód właśnie dla manualnej skrzyni biegów. Jeszcze kilka lat temu żaden klasyk mnie nie interesował. Mąż mnie zaraził amerykańską motoryzacją, właściwie klasyczną motoryzacją, do tego amerykańską. No i tak zostało.
Jesteśmy na szałowej imprezie American Cars Mania, więc bardzo dużo amerykańskich pojazdów. Za nami jest Ford Thunderbird z 56 roku, z 1956 roku. To jeden z kultowych samochodów marki Ford. My celujemy głównie w samochody z początków motoryzacji, więc mamy Fordy Model T, Model A, ale mamy też jeszcze z przedprodukcji Forda T, na przykład Model N z 1906 roku. Ford postawił świat na kołach, proszę pana, bo Ford był najważniejszym samochodem w naszej historii.
Ponieważ to była najważniejsza akcja popularyzacji samochodu. Przeniesienie bardzo drogiej zabawki na użytkowy pojazd, który właściwie teraz wszyscy używamy. Tylko Fordy, ale oczywiście, żeby pokazać, jak to wyglądało u konkurencji, to mamy też inne modele, na przykład Buicka z 25 roku.
Siemanko ekipo, mam na imię Szymon, przyjechaliśmy na American Cars Manię po to, żeby zobaczyć, spotkać się z prawdziwymi pasjonatami, tak? Bo ludzie, którzy kochają amerykańskie sprzęty, to są pasjonaci. Musimy tu być, żeby przybić z wami piątkę.